Cześć, to MrBarti1973, a dzisiaj mam dla Was informację. Dzięki wielkie za 176 subskrypcji, chociaż od przedwczoraj spadło mi aż 10 subskrypcji, ale to nie o to chodzi w tym filmie. Słuchajcie, za 2 tygodnie lub za tydzień będę miał zupełnie nowy komputer, już z Windowsem 7, lepszą kartą graficzną i tak dalej. Więc będę mógł nagrywać częściej i lepiej. Z okazji tego chciałbym nagrać ostatnią serię na tym kanale z wami, z moimi widzami. Pod tym filmem proszę was, abyście podsyłali mi odpowiedzi wideo, dlaczego akurat ty chciałbyś nagrać tą moją finalną, po prostu finalną serię na tym komputerze. I tak, oczywiście tego, kto wygra, będzie 10 osób w tej serii, aż 10 osób, codziennie jakaś inna osoba. Więc proszę was o odpowiedzi wideo i tak, poproszę w tej odpowiedzi wideo w opisie możecie dać nazwę dla tej serii oraz mapkę, na jakiej chcielibyście, żeby to się rozgrywało. Chociaż po prostu możecie napisać komentarz, że cześć i na przykład fajnie by było, gdybyś mnie wziął, zostawiam ci łapkę w górę i nazwa mapki. No i chyba że po prostu randomowa mapa, więc po prostu dajcie łapkę pod tym filmem i komentarz lub odpowiedź wideo. Więc to będzie ostatnia moja seria na tym kanale, taka słabsza jeszcze seria, ale to będzie seria z wami. Po prostu chcę coś z wami nagrać, więc proszę o odpowiedzi wideo lub komentarze, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i cześć!